Naszym największym, ten slajd przedstawia produkcję zbóż w Polsce w tysiącach hektarów i tak naszym największym gatunkiem jest pszenica. Średnio możemy powiedzieć 2,5 miliona hektarów, głównie dominuje zdecydowanie forma ozima. Jeśli chodzi o plony, oczywiście na poziomie gospodarstw one są w stanach dolnych Unii Europejskiej. No, ten ostatni rok 2020 trochę wyższe plony, ale możemy powiedzieć, że średnio pszenica 4,5 tony, o tonę mniej dla pszenżyta czy jęczmienia i dalsza tona mniej dla żyta czy owsa. Nadal istnieje niewykorzystany potencjał produkcyjny w zbożach. To są dość, ta tabela, ta grafika przedstawia plonowanie w decytonach dla pszenżyta i pszenicy i widać na poziomie A2, tym intensywnym, pszenica plonuje powyżej 90 decyton, pszenżyto w trochę słabszych warunkach glebowych w stacjach Coboru, to jest kilkanaście stacji w skali roku, około 90 decyton i widać, że ten potencjalny plon jest 100% wyższy niż na poziomie gospodarstw. I nadal w sensie agrotechniki, w sensie zarządzania uprawą, wymianą materiału siewnego mamy dużo do zrobienia. O potencjalny plon białka, jaki można uzyskać z hektara dla podstawowych zbóż, powtarzam, potencjalny, bo to jest plon odmian wzorcowych z doświadczeń rejestrowych razy wartość wzorca poszczególnych wzorców z zawartości białka. No i znowu plon razy zawartość białka, najwięcej pszenica ozima, myślę, jęczmień, pszenżyto czy pszenica jara na podobnym poziomie. Chodzi mi o to, że poprawiając na przykład zawartość glutenu, no jednocześnie możemy sobie polepszyć zawartość białka. Taka hodowla, selekcja pośrednia.
Co?
Dla przypomnienia. Otóż Bank Genów to centrum zasobów genowych prowadzące pracę nad zachowaniem genotypu, w postaci nasion, pyłku, kultur tkankowych oraz organów rozmnażania wegetatywnego. Często są to też całe rośliny. Banki genów mają na celu zachowanie światowego dziedzictwa genetycznego i co warto dodać, banki genów prowadzą nierówną walkę z erozją genetyczną.
Na temat tego, co się dzieje, jak my to widzimy, jak my postrzegamy ochronę bioróżnorodności, jak my postrzegamy też rolę banków genów. Dzisiaj jesteśmy właściwie jako ukoronowanie projektu Agrobank, który myślę, że wielu nas nauczył sporo rzeczy, sporo nam pokazał i coraz bardziej jesteśmy zainteresowani tym, co jest lokalne też, a nie tylko co jest przywiezione skądś. No i tak jak mówiła też wcześniej Arshia, bardzo ważna jest ochrona zasobów genowych w postaci banków genów, w postaci bazy naukowej, bazy zapasowej. Natomiast bardzo istotne też jest wykorzystywanie, żebyśmy wiedzieli, co chronimy. Też powtarzam słowa mojej poprzedniczki, żebyśmy wiedzieli, co chronimy, żeby przygotowywać gospodarstwa demonstracyjne, żeby przekonywać rolników do tego, żeby chcieli te odmiany uprawiać i pokazywać ich walory. Walory dotyczące trwałości, odporności, plenności, no i urody, i bioróżnorodności tak naprawdę. No i żeby wykorzystywać je również do przetwórstwa, coraz bardziej popularnego. Jak jeżdżę po różnych targach i rozmawiam z sprzedawcami, z rolnikami, mówią, że nie było takiego roku jeszcze, żeby tyle było kupowanych roślin na przetwory. Tyle.